No tutaj mamy klany, grają człowieku postaci z tego samego oddziału specjalnego człowieku Termit Jaszka. No ja tak chciałem na początku tej gry, ale okazało się, że oszukali mnie kurwa w marketingu pierdolonym. To takie chujostwo jebane.
Ale oni chyba pró...
A ja chciałem kurwa...
Oni chyba próbują...
Dawaj Mountain, biegaj! Tak, rzucam smoki! Kurwa na dziewiątej jest! Dobra, ląduję bricza! A tutaj... No nie, no typ ma kurwa Kronosa! Pa, ten mecz przegramy, ja ci mówię, to będzie ten.
On...
Skyscraper albo kafe. Patrz, Sky, jak, B_OliD, jak zgadnę, że to temat Skyscraper albo kafe, czy to już przegrane? Nieważne co. Nie wziął.
Swiss.
Kurwa, zobaczmy ten klan. Nie no, typy normalnie z tych duo, normalnie grają jak my, ale nie mają.
O mój Boże! O mój Boże!
O mój Boże! Ej, B_OliD, prorokiem jestem, oni nie wierzyli, że Roni znerfione. B_OliD, jak kafe, to już wiesz, jak to się kończy. Ja B_OliD, ja byłem prorokiem. Ja stałem na tej ulicy z tabliczką, kurwa, koniec nadchodzi, człowieku. Koniec nadchodzi. Patrz, jeżeli przegramy to pięćdziesiąt, to koniec nadchodzi. Ja byłem prorokiem. Oni nie wierzyli w moje słowa, jakie mówiłem. Oni stali tam. To jest farmie, kurwa. Farmer.
Farmer. Max, oglądaj to! Nie! To wtedy nie jest taki cool kid.
Dobić to ty możesz starego psychicznie, jak mu powiesz, że ty normalnie nie wierzysz w totolotka.
Max! Jest! Nie! No Bitcoin do Bitcoin, nie?
Yes.
W sensie wiadomo, że...
No dobra, to czekaj, robię Bitcoin dwa. <laughs> Nazywa się Bitcoin. A, super! To nie dostałeś?
Chyba nie.
Ale że strzelała stamtąd?
Ja skanowałem sam.
Nie, wychodzę, kurwa. Czeku!
Śmieć.
Ładnie. Twitch się
Dostał mocno w ofisie. Ale gówno! Aż kadet.
się wjebała.
Ej, blue bar, blue bar, blue bar dużo.
Ta?
Leży jeden. Jeszcze back.
Czekaj, idę tam powoli.
Mam go, mam go.
Dobra.
Dobra, dostał hita. Zofia bar duży.
Aha. Czekaj, bo ja tam.
Cofnąłem się, cofnąłem się.
Jeszcze jeden... Jeden okno, tak?
Tam, main okno był jeden.
Dobra.
Leży, leży.
To...
Jest u mnie, kurde, ginę.
Na zewnątrz?
Obity, obity, nie, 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 in. Teraz zaraz zewnątrz. Dobrze.
Okej.
Thunderbird na sajcie.
O, dobra.
A, to Melusi leży.
Ceka mi nie wyleci. Nie wyleci mi ceka. Ej, otworzył mi Arun, jaki idiota. Mówiłem, że ceka mi nie wyleci. Very pog. Cały czas tam jest. Jest w rotacji teraz, w rotacji teraz przeszedł.
Do rotacji? Ale zjebałem. Robię hałas, ładnie.
Leży, leży, leży. Jestem inny, ja jestem inny.
Też wchodzę.
Patrz kibel, patrz kibel.
Patrzę. Czekaj. Leży.
Dobrze. Oj, very pog.
Ładnie. Na hacza idę.
Ale gówno.
Drugi side. A, A, A.
Ta.
Ładnie.
Nie. Gdzieś kamerkę zniszczyła.
Go.
Ma main okno.
Main okno na lince?
Leży. O Boże, ale zjadłem. O Boże, posprzątałem.
Jedna gdzieś lata po górze na walizkach czy coś. Bilard. No właśnie ona.
O mój Boże, o mój Boże, Nate od dołu na ślepo. A, po lewo. Ja mogę smokować, nie? Bo nie ma tych. To ja smokuję szybko Mirę. Czekaj, smokuję szybko smoka.
Aha.
Smokuję Mirę.
Kurde, nie, nie mam drona. Czekaj, ja dronuję moim. Więc cię nie osłaniam. Możesz lecieć lewo. Tylko że...
Smoke leży. Aszka oddał.
Już trapi się do kurde.
Sledge. O Boże, ale byłem lepszy. Ace.
Cię obalasz.
Ciuczka bunkier.
Hmm. U mnie aż.
O, lepszy byłem.
A on na górze jest. On ma myszkę ostrą.
Jager. Leży Froska, ale big brain. Patrzę garaż, patrzę ten garaż.
Musimy to przepra... Aha.
Ej, jest garaż, Dora leży.
Jeden był przy rotacie,
Leży przy bazie, leży przy bombie. Mm.
No dobrze zagrali, ale kto był gorszy?
Mm. Mm. czterdzieści siedem.
Ja też. O, diament jeden. Jej.
O, już?
Czuję się troszkę dobry.
Tejtka.
Zostaw.
O, to ja!
Aj,
Nie! Zablokowałeś! Zablokowałeś! Obroniłeś! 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 Kurwa, obroniłeś! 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 Obroniłeś to pancer! Obroniłeś to, kurwa!
I jeszcze to zrobiłem.
Yeah.